Cześć, yy, jadę na bieg UltraKrew, Razem w górę, bieg na trzydzieste piąte piętro. I właśnie widzę W T T przy ulicy Chłodnej. To jest wieżowiec, dawniej najwyższy w Warszawie. No, zobaczymy, jak to będzie. Jakoś trzeba e, dać radę. E, drugi rok z rzędu. No, mam nadzieję, że będzie sukces. E, trochę przygotowania w tym roku było. E, w zeszłym roku bez przygotowania, więc liczę na to, że będzie dobrze, chociaż czuję zakwasy po piątkowym e, tripie rowerowym. No i tak przyznam się szczerze, że troszkę jestem zaniepokojony. O, tutaj, w tym miejscu jest budynek W T T. I będziemy na ten budynek wspinać się na trzydzieste piąte piętro. Dawniej budynek D U, w tej chwili z reklamą Uniki. Chyba opiekuje się nim firma GLOBALWORTH. No i przyznam się szczerze, że jest to ciekawe wyzwanie. Ciekawe wyzwanie, któremu można sprostać w każdym wieku. A budynek wygląda tak. O, pnie się w górę. No dobra, to do zobaczenia pod budynkiem. Zaraz wejdziemy do lobby, odbędziemy rejestrację i będziemy mogli przygotować się do biegu na trzydzieste piąte piętro. Już po rejestracji. Numer oczywiście szczęśliwy. No i co? Motywacja, wiara, siła. Wiara, siła, motywacja. Tam. Kuba pojechał na górę zobaczyć, jak jest. Ja sobie <laughs> zobaczę za chwilę, ale stresówka łapie. Można się zrelaksować w takich pięknych ogrodach. O, to są takie fajne ogrody.
No i co? Trzeba rozgrzeweczkę zaraz szykować i przygotować się do startu mentalnie. Ja już na słuchawce łapię dobry flow. No i co? Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień. Szczęśliwy czy nieszczęśliwy?
Było ciężko chodzić do roboty codziennie, a wy dzisiaj biegniecie na górę z wielką ochotą. Słuchajcie, kto jest gotowy na ściganie? Pan podniósł rękę. Bardzo dobrze, widzę przygotowany zawodnik. Słuchajcie, niskie numery rozpoczęcia rejestracji czasu jest tam, w tych drzwiach, które są około dziesięć metrów od nas, ale tutaj można nabrać takiego rozpędu na pięknym dywanie.
Tam biegniemy.
W każdym razie starajmy się, żeby już tutaj na trasie biegu, w momencie, kiedy zawodnicy będą rozpoczynali zmagania, nikogo nie było.
Damy radę.
Stąd rozpoczynamy i potem zjeżdżamy windą na dół, pozujemy do ścianki, chociaż lepiej byłoby na ściance teraz pozować, bo lepiej wyglądacie teraz niż po biegu. A następnie czekamy na wspólną ceremonię dekoracji, będzie losowanie nagród. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i leci. Super. dwa, jeden i leci. Wielkie brawa. Artur zaczyna za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i poszedł jak dzik w żołędzie. Ale jest z nami Wojtek. Wojtek, nie będę ci dawał mikrofonu, ale wierzę, że tylko powiedz, która to jednostka. Czekaj. Ochotnicza Straż Pożarna, Niemcy. Dobra, zawodnik z Niemców e, zaczyna za pięć, cztery, wielkie brawa, żeby usłyszał pod kaskiem. trzy, dwa, jeden i leci w pełnym oprzyrządowaniu. Jak tak? jeden i lecisz. Metrów. Krzysztof z numerem trzynaście zaczyna za trzy, dwa, jeden i poleciał. Nie przejmuje się, że ma nieszczęśliwy numer. Matko, co jest jeden i poleciał. Nie przejmuje się, że ma nieszczęśliwy numer. Matko, co jest w plecaku, Robert? Muszę spytać.
No to lecimy. trzydzieste piąte piętro przed nami. I klatka schodowa. Dzień dobry. No to zaczyna się. piętnaste.
No więc tak, mamy finał. Udało się. Nie wiem, nawet dobry czas miałem. Szybko się ogarnąłem, więc już oddech wrócił. Tętno się wyregulowało i jest już ok. No. Stąd jest wejście i o, wchodzę. Ciężko jest. Czuję się każdy miesiąc, ale przyznam się szczerze, że jest lepiej niż w zeszłym roku. Ten trening jednał, jednak dał bardzo dużo, więc słuchajcie, nie ma co e, czekać na innych, trzeba zacząć. O, strażak idzie. O, wszedł strażak. Gotowy, przygotowany? Nie. Dobra, jak się czujesz? Dasz radę w dziesięć minut?
Przeskoczę.
Nie.
Zaczynam za trzy.
Gitara. Widzimy się na górze. Widzimy się.
Słuchajcie.
Wiara, siła, motywacja. Jedziemy z kapelą.
Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Jedziesz do jeden, go! U, mamy finishera z Berlinu. Z Berlina, przepraszam. Wyglądasz mi na dwa trzydzieści osiem w maratonie.
Trochę nie.
E, więcej czy mniej?
Oczywiście, że mniej.
dwa dwadzieścia osiem?
No, coś w tym stylu.
Dobra, no to Kuba ruszasz za trzy, dwa, jeden, go!
Drugi raz już tu jedziemy.
O. No to pojedziemy teraz na trzydzieste piąte piętro. Może gdzieś tam dobiegnie.
Fajnie.
Piętro trzydzieste piąte.
Ale uszy nie zatyka, jejku.
Trzeba przepchnąć ślinę.
Przepchnij ślinę, no. Mm. Idziemy teraz do restauracji na kawę. Tam powinny naprawdę być stoliki.
I Fundacja w Polsce, brawo!
Zwłaszcza wiesz, oddychanie, wiesz, góry, schody.
Jak tam Kuba?
Jak tam? Żyjesz? Jak tam? Już?
Jak samopoczucie?
Ogarnięty?
Bez wyrazu.
<laughs>
Machamy częścią odzieży nad głową, gwiżdżemy! Należą im się wielkie, wielkie brawa. trzydzieści pięć pięter, siedemset sześćdziesiąt siedem schodów, sto dwadzieścia trzy metry w pionie. Najszybsi osiągnęli w cztery czterdzieści jeden wśród paniów i pięć czterdzieści cztery wśród kobiet.